Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jakie prace wykonać w ogrodzie we wrześniu. Ani się obejrzeliśmy i nastał wrzesień. Właśnie wróciliśmy z urlopu tydzień temu, ale był to tak ponury tydzień, kiedy lało, było po prostu obrzydliwie, że dopiero dzisiaj tak naprawdę wyszłam pierwszy raz do ogrodu, żeby zobaczyć, co się dzieje. No i okazuje się, że pracy jest mnóstwo i pomyślałam, że teraz właśnie nagramy film o tym, co robię w ogrodzie we wrześniu, żeby pomóc Wam też zaplanować tę pracę. Aktualnie w ogrodzie naprawdę sporo się dzieje. Zakwitły po raz drugi róże, kwitną ciągle hortensje. Za mną możecie zobaczyć hortensje Strong Annabelle, które już zrobiły się takie limonkowo-zielone, a hortensje bukietowe Limelight dopiero delikatnie wybarwiają się na kolor różowy. Przy okazji pokażę Wam też, co kwitnie z roślin jednorocznych. Mam na przykład werbenę patagońską, tytoń ozdobny, no i w końcu zaczęły kwitnąć dalie. W tym roku bardzo długo zbierałam się do ich sadzenia. Zwykle robię to... Mm, mocno wieje. <laughs> Zwykle robię to bardzo wcześnie w maju albo nawet w kwietniu przyspieszam je w szklarni, a w tym roku było tyle pracy, że zabrałam się na to, za to troszeczkę za późno. Ale nie ma tego złego, dalie teraz zaczynają kwitnąć i tutaj mam dalię Vasiomegos, jedną z moich ulubionych w ogrodzie. No i jeszcze mam moją piękną hortensję ogrodową. Pójdziemy teraz do ogrodu i opowiem Wam o tym, co robimy we wrześniu. Zaczniemy chyba od trawnika, bo trawnik pewnie u każdego z Was jest największą częścią ogrodu. Najpierw, zanim powiem Wam, co robię we wrześniu, opowiem Wam, co robiłam przez cały sezon. Na pewno widzieliście wideo o tym, jak przygotowywaliśmy trawnik na wiosnę. Jeżeli nie, to oczywiście zerknijcie. I po tym, gdy go przygotowaliśmy, pięknie zaczął rosnąć. W tym roku spróbowałam jednak nowego nawozu, mistrzowski trawnik Florowitu i muszę powiedzieć, że chyba mam nowego faworyta, jeżeli chodzi o nawożenie, bo nie jest trudno z nawożeniem trawnika wczesną wiosną. Jemu wystarczy trochę azotu i jest pięknie zielony, ale w poprzednich latach miałam ogromny problem z tym, aby ten trawnik tak samo dobrze wyglądał od lipca aż do jesieni. Jak spojrzycie wokół mnie, mamy początek września, a trawnik jest żywo zielony, ma przepiękny, jest gęsty, przepiękny kolor Niczego więcej od trawnika nie można moim zdaniem wymagać i wydaje mi się, że wpłynęło na to parę rzeczy. Zrobiłam sobie nawet notatki. Moim zdaniem w tym roku oczywiście lało. Lało w kółko, więc dobre nawodnienie to na pewno też jest czynnik tego sukcesu. Nawoziliśmy co pięć tygodni, za każdym razem tym mistrzowskim trawnikiem i ostatnie nawożenie było na początku sierpnia. Teraz natomiast we wrześniu już będziemy nawozić nawozem jesiennym. O tym zaraz Wam powiem dalej. E, oczywiście trawnik był regularnie koszony, koszę raz w tygodniu, a w maju i w czerwcu zdarza mi się to robić nawet dwa razy w tygodniu, jeżeli trawa rośnie wyjątkowo bujnie. E, I tak naprawdę trzy razy w tym sezonie przycinałam też brzegi trawnika. No i teraz mamy jesień. Cóż z tym trawnikiem robić? Zaprzestajemy nawożenia nawozami, które mają dużo azotu, bo już nie chodzi nam o to, żeby trawa rosła niesamowicie bujnie, tylko chodzi nam o to, żeby przygotowała się do zimy. Dlatego też od września stosujemy nawóz jesienny. Będzie to nawóz z przewagą potasu i fosforu, który pomoże nam właśnie w tym, żeby ten trawnik dobrze przygotował się do zimy. Regularnie też polecam Wam, jak się zmotywujecie, bo ja też z tym mam różnie, aby wyczesywać trawnik. W trawniku mamy sporo takich obumarłych części, które powodują, że trawnik się filcuje. Jeżeli wygląda to dramatycznie, to nawet zdarza mi się zrobić jesienną wertykulację. Chciałam jeszcze powiedzieć Wam o koszeniu. Teraz było tak, że byliśmy na urlopie, tutaj była nasza koleżanka, ale tak lało, że też nie była w stanie skosić nam trawnika. Wróciliśmy, przez tydzień non-stop były ulewy i ja po prostu tylko widziałam, jak ta trawa rosła, prawie że <laughs> słyszałam jak bardzo, ale wiedziałam, że już naprawdę trzeba wyjść i ją skosić. I chciałam Wam powiedzieć, co zrobić, aby nie zniszczyć trawnika, jeżeli po długim czasie albo nie możecie skosić, albo po prostu zapomniało Wam się. Co zrobić, aby nie zrobić mu krzywdy. Ja po takim długim okresie, czyli tak jak w tym przypadku dwa tygodnie, wchodzę z kosiarką i ustawiam ją na najwyższym poziomie koszenia. Koszę, dzisiaj możecie zobaczyć taki trawnik, który został skoszony właśnie po dwóch tygodniach bardzo wysoko i za dwa dni wejdę jeszcze raz i już sobie obniżę kosiarkę i skoszę wtedy trawnik nisko. Dzięki temu nie będziemy mieć tych takich suchych źdźbeł i takiego trawnika, który będzie wyglądał bardzo nieestetycznie. W temacie trawnika to już chyba wszystko. W opisie na dole pod filmem zostawię Wam linki do tych produktów, których używałam w tym roku, także zajrzyjcie sobie, a my idziemy dalej. Jesteśmy teraz na rabacie z werbeną patagońską. To jest jedna z moich ulubionych roślin w ogrodzie. Parę lat temu kupiłam pierwszy raz nasiona, wysiałam i od tamtej pory wysiewa mi się sama, a w naszym klimacie ona jest najczęściej rośliną jednoroczną. Ale zimy ostatnio są tak łagodne, że drugi rok część z nich przetrwała mi zimę i zakwitła bardzo wcześnie. Te natomiast za mną to są samosiejki, które musiałam tutaj naprawdę plewić, bo było chyba w miliardach tych sadzonek. Jesteśmy tutaj, bo chciałam Wam powiedzieć o ogławianiu.
We wrześniu ogławianie jest także bardzo istotne. Dzięki temu, że będziecie ścinać przekwitnięte kwiaty, róże, jeżówki, floksy czy dalie będą Wam kwitły obficie, bo w momencie, kiedy ścinamy przekwitnięty kwiat, dajemy sygnał roślinie, halo, halo, nie udało mi się wydać nasion, muszę kwitnąć jeszcze mocniej. I dlatego gorąco polecam Wam wrześniowe ogławianie roślin. To ja biorę się do pracy i biorę się za ogławianie mojego Chopina, który, tak jak Wam mówiłam, on ma napisane, że rośnie do półtora metra, co jest zupełną nieprawdą, bo u mnie, jak widzicie, ja mam metr siedemdziesiąt, jesteśmy już równi, a tam ponad dwa metry, tak, pęd. Także Chopin to jest po prostu monstrum. Dlatego, że jest taki wielki i nie lubię, jak mi potem te badyle majtają, więc ogławiam go już dużo, dużo niżej. Ucinam po prostu nad liściem takim, który ma tych pięć pojedynczych listków i tyle. Normalnie, jeżeli macie niższe róże, to ogławiamy po prostu ścinając kwiaty. Nie robimy aż takiego wielkiego cięcia. Zaraz pokażę Wam to na róży Queen of Sweden. Widzę, że też potrzebuje trochę działań. Jesteśmy teraz przy róży Queen of Sweden. Fantastycznie kwitła pomimo tych okropnych ulew. Ja chcę, żeby kwitła dalej, bo w zeszłym roku była jedną z dłużej kwitnących róż i kwitła nawet do przymrozków. Jeżeli chodzi o ogławianie akurat tej róży, ścinam dosłownie, ile to jest, może z osiem centymetrów pędu, dokładnie nad liściem, tak jak pokazywałam Wam w wideo o różach. I myślę, że jeszcze czeka mnie z jej strony sporo kwiatów, a jak zresztą można zobaczyć, tutaj jest mnóstwo jeszcze pąków. Jak są już pojedyncze tylko kwiaty, to tylko sam o, jeden, a reszta za sekundkę będzie pięknie kwitła lub nie, bo widzę, że jakaś tu jest obrzydliwa gąsienica. Do widzenia. Jesteśmy teraz na rabacie z jeżówkami. Możecie zobaczyć, co tutaj się działo. Żeby dać Wam tylko lekki pogląd na to, jaka masakra pogodowa była u nas w poprzednich dwóch tygodniach, to wyobraźcie sobie, że poleciały nawet moje doniczki z supertuniami, po prostu sfrunęły. Ta moja dekoracja na tarasie po prostu całą nią ponoć majtało. I były naprawdę potworne ulewy, także mnóstwo roślin, który, z którymi z jeżówkami nigdy nie zdarzyło mi się mieć problemu, żeby one mi się wykładały. W tym roku, jak widzicie, naprawdę są mocno powyginane. Werbeny patagońskie też niektóre są połamane, także no niestety tak to jest. E, przyrodę mamy jaką mamy. I teraz pokażę Wam, jak przycinać kwiaty jeżówek, aby kwitły nam aż do przymrozków, bo one będą kwitły pod warunkiem, że będziemy usuwać przekwitnięte kwiaty. E, przekwitnięte kwiaty łatwo zauważyć, bo są okropne. E, ucinamy je nad... Tutaj będziecie widzieć takie nowe e, zalążki nowych kwiatów. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. I ucinamy wszystkie przekwitnięte i już za parę tygodni będziemy mieć na nowo przepiękne jeżówki.
Kolejna roślina, którą warto ogławiać, to floks, floks wiechowaty. Ścinamy tak samo kwiaty. Patrzymy, gdzie tam nam wybija nowy pęd, yy, który będzie kwitł i ścinamy dokładnie nad nim. Przedłużymy tym samym piękne, wizualne efekty w naszym ogrodzie. Kolejna rzecz, którą robię we wrześniu, to zbieranie nasion kwiatów jednorocznych. Tak z, tej, z tych jednorocznych tak zwanych hardy annuals, bo one już zawiązały nasiona. I zbieram nasiona czarnuszek, aminków, orlai czy nagietków. I słuchajcie, w tym roku spróbowałam po raz pierwszy wysiewać te nasiona jesienią, tak jak robią to Anglicy. Wiem, że mieliśmy bardzo ciepłą e, zimę. Może dlatego miałam tak ogromne sukcesy z tym, że te rośliny wzeszły mi jesienią, przetrwały zimę i kwitły wyjątkowo wcześnie. Ale w tym roku stwierdziłam, że tak, zbiorę nasiona e, tych kwiatów, część wysieję e, jesienią, a część wysieję wiosną. Być może znowu się uda, może znowu będzie ciepła zima i będą kwitły tak jak w tym roku, czyli na koniec maja. Jesienne sianie tych roślin jest bardzo proste. Część robię w ten sposób, że sypię po prostu e, po ziemi. Tak robię zawsze z czarnuszkami, one nie przepadają za przesadzaniem. Także ja zawsze w tym samym miejscu, w którym miałam czarnuszki w paru nowych, biorę nasiona, które zbieram teraz i właśnie teraz rozsypuję je po rabatach. One już w październiku wykiełkują i będą kwitły nam prawdopodobnie w maju albo na początku czerwca. Oprócz siania nasion na rabaty możecie też przygotować sobie ziemię do wysiewów, którą ja akurat mieszam bardzo często z perlitem. Leciutko ją nawilżam i sieję te nasiona do albo takich bardzo małych doniczek, albo do takich e, multidoniczek, czy takich kuwetek. Szczególnie w przypadku tych roślin, które nie mają problemu z przesadzaniem, czyli na przykład orlai. Jeżeli macie ochotę na takie wideo o siewie nasion, to dajcie znaka w komentarzach, bardzo chętnie je dla Was nakręcę. Kolejne prace ogrodowe we wrześniu. Jak to jest z cięciem roślin liściastych? Teoria mówi o tym, aby od września już nie ciąć roślin liściastych, bo jest większa szansa na to, że zapadną na choroby grzybowe. Ale jak patrzę na moją wierzbę Hakuronishiki, to myślę sobie, że jest ostatni dzwonek. Mamy tak naprawdę początek września i ja jeszcze moją wierzbę Hakuronishiki i mój żywopłot z ligustra naprawdę muszę przyciąć, bo nie jestem w stanie patrzeć, jak one się tak pokładały pod tym deszczem. Nas nie było właśnie teraz przez prawie dwa tygodnie, lało, a prognoza na wrzesień jak na razie jest bardzo pozytywna, więc jeżeli widzę na początku września, że jest przed nami bardzo ciepły tydzień, to nie przejmuję się tymi zasadami i jeszcze te moje krzewy przycinam, żeby to jakoś jeszcze wyglądało przez najbliższe tygodnie. Kolejne prace do wykonania to nawożenie jesienne. Jesienią zdecydowanie nawozimy nawozami, które nie mają w sobie azotu. Mają potas i fosfor. Dzięki użyciu tych nawozów pędy naszych roślin szybciej zdrewnieją, lepiej przygotują się na zimę.
I będą miały szansę na to, żeby przetrwać w dużo lepszym stanie. Ale teraz właśnie we wrześniu warto zacząć nawożenie jesienne. Ja robię to tak krok po kroku, bo wiadomo, pracy jest mnóstwo, także nawożę sobie po kawałku ogrodu aż do końca października. Ja od czasu, gdy zaczęłam nawozić moje rośliny jesienią, bo zdarzało mi się takie lata, gdy totalnie o tym zapominałam, byłam już zmęczona po sezonie, a potem zaczęłam nawozić rośliny jesienią i zauważyłam ogromną różnicę w tym, jak, o ile lepiej udawało im się przetrwać zimę. Także w opisie pod spodem wrzucę Wam może te nawozy, których używam jesienią i mam nadzieję, że dacie mi znać, czy Wam też nawożenie jesienne się sprawdza. Wrześniowe prace w warzywniku. Najważniejsze, należy zbierać wszystko, co da się teraz zebrać. Ja ciągle korzystam z ziół, zbieram pomidory, cukinie, fasolki, selera naciowego i jeszcze mam trochę sałat. Oczywiście ciągle możemy coś w warzywniku wysiać. We wrześniu wysiewam jeszcze rukolę, roszponkę, rzodkiewkę, szpinak, a w multidoniczkach w szklarni wysiewam też sałatę, która potem, gdy usunę pomidory, będzie sobie rosła właśnie tam. Jak już siedzimy sobie tutaj pod brzozami, to przy okazji powiem Wam, co możecie zrobić, gdy zaczną powoli opadać liście z drzew. Bardzo fajnym pomysłem na liście nie jest kompostowanie ich w kompostowniku, ale zrobienie czegoś, co nazywa się ziemią liściową. Ziemię liściową robię w taki sposób, że przygotowuję plastikowe worki, takie jak na śmieci, nakłuwam je wielokrotnie nożem, tak żeby się dobrze, dobrze z nich wypływała woda i wypełniam je liśćmi. Te worki zawiązuję i ustawiam sobie w takim miejscu w ogrodzie, które, gdzie nie będzie nas to raziło i zostawiam tam na rok albo czasami nawet na dwa lata. Taka ziemia jest fantastyczna, jest bardzo delikatna, nie ma w sobie aż tak dużo mm, składników odżywczych, jak będzie miał kompost, ale jest świetna do ściółkowania rabat z kwiatami. A przy okazji jeszcze sprzątania chciałam Wam powiedzieć, że część liści warto zostawić, warto zostawić trochę gałęzi, pędów i zrobić z nich miejsce schronienia dla jeży. My mamy takiego jeża, który zawsze u nas zimuje. On bardzo lubi zimować w, w igliwiu, ma tam sporo pędów i ja zawsze bardzo się cieszę, jak widzę, że nasz ogród jest dla niego takim fajnym domem. Także pamiętajcie o zwierzakach tych dzikich w naszych ogrodach. To tyle w temacie prac ogrodowych we wrześniu. Nie wiem jak wasz wrzesień, mój na razie zaczął się wspaniale, skończyło lać, mogłam wyruszyć do ogrodu. Gaba na szczęście wyjechała na wyjazd szkolny i nie musiałam jeszcze bardzo wcześnie wstawać. Wiem, że ten trudny moment za moment nastanie. No niestety, e, ostatnie pół roku nauczania w domu oduczyło nas trochę tego bardzo, bardzo wczesnego wstawania i tych okropnych dojazdów. Naprawdę akurat zupełnie, zupełnie na to nie czekam. No dobra, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dajcie kciuki w górę, wciśnijcie dzwoneczek. Wciskanie dzwoneczka powoduje, że dostajecie zawsze powiadomienie, gdy wychodzi nowy film. Jeżeli tego nie robicie, to yy, różnie to bywa. Możecie raz zobaczyć film, a raz nie. Także jeżeli filmy Wam się podobają, wciskajcie dzwonek. Do zobaczenia.